Obok piłkarzy seniorów, zawodnicy z grup naborowych Chojniczanki. A tak jak mówiłem, dzisiaj swoją przygodę z Chojniczanką kończy Sławomir Ziemak. Przyszedł do Chojniczanki przed sezonem 2008-2009 z Zatoki Puck. Wielokrotny kapitan drużyny, rozegrał w pierwszym zespole 71 spotkań, przebywał na boisku 5302 minuty i zdobył w naszych barwach 18 bramek. W poprzednich rozgrywkach walnie przyczynił się do historycznego awansu do drugiej ligi. Szczególnie cenny był gol na 1-0 z rzutu wolnego w 73 minucie podczas meczu na własnym boisku z Gryfem Słupsk. I był to gol, który praktycznie zapewnił nam wtedy pierwsze miejsce w tabeli. Sławek też jako pierwszy trafił na drugoligowych boiskach historię Chojniczanki. Ostatnią bramkę zaliczył w meczu z Miedzią Legnica 25 maja z rzutu karnego w 42 minucie, co było jego siódmym golem w drugiej lidze. Dzięki czemu Sławek pozostaje najlepszym strzelcem Chojniczanki. Wielkie brawa dla Sławomira Ziemaka, pamiątkowa koszulka z podpisami zawodników, a także pozostałych ludzi związanych z klubem. Wręczają ją wiceprezes Jarosław Klauzo oraz członkowie zarządu Arkadiusz Ryszek, Rafał Zabrocki. Tak więc myślę, że jest to miła pamiątka dla Sławomira Ziemaka. Jeszcze raz podziękujmy temu zawodnikowi. Dwa sezony w Chojniczance, wiele ważnych bramek, przyczynienie się do awansu do trzeciej ligi, a także bycie najskuteczniejszym strzelcem Chojniczanki w drugiej lidze to na pewno coś, co na szczególne wyróżnienie zasługuje. Proszę. Ostatni mecz sezonu rozpoczęty. Proszę Państwa o gorący, kulturalny doping dla obu zespołów. Ziemak w środku pola z Parzym. Ładnie teraz wymienia piłkę Chojniczanka. Parzy na lewą stronę do Nogi, nie ma spalonego. Noga próbuje dryblingu. Paweł Noga jeszcze do Ziemaka. Zdołał dojść pomocnik Chojniczanki, ależ zgranie jeszcze Tomasza Parzego do Jacka Magdzińskiego. No pięknie krążyła ta piłka między graczami Chojniczanki. Szkoda, że nie udało się zakończyć akcji celnym, groźnym strzałem. Z ligi spada natomiast Polonia Słubice, Polonia Nowy Tomyśl, Lechia Zielona Góra. Wczoraj dowiedzieliśmy się, że także pożegnamy Tura Turek. A szkoda, bo Tur podczas tego meczu w Chojnicach pokazał, że grać potrafi. Tamten szalony, niesamowity mecz przegrany 3-5 przez Chojniczankę, ale na pewno zapamiętamy go na długo, tak więc szkoda, że Tura w tej lidze nie zobaczymy w jego miejsce spadkowicz z pierwszej ligi, czyli MKS Kluczbork. Teraz faulowany był Jacek Magdziński. Stały fragment Parzy, dyskutuje jeszcze z arbitrem.
Sędzia wzywa do siebie jeszcze Sławomira Ziemaka. Jakieś wyjaśnienie pomiędzy zawodnikami na czystej pozycji. Matuszek w środku pola do Trojanowskiego. Przejmuje piłkę Mikołajczyk. Mikołajczyk będzie miał okazję dośrodkowania. Mikołajczyk trochę zwolnił tempo tej akcji. Podaje do Trojanowskiego. No trochę chyba przekombinowana akcja, chociaż jeszcze walczy Mikołajczyk. Teraz Ziemak. Jest Jakosz, ale piłka ląduje na bulwarze zachodzącego słońca. Ziemak. Niecelnie do Magdzińskiego, ale ma szansę na lepsze zagranie, chociaż teraz podał piłkę do Lenarta. Trojanowski. Trojanowski, bardzo ładny zwód Trojanowskiego, zdecydował się na strzał, ale niecelnie. Uderzał Marcin Trojanowski. Wiele się nie dzieje, ale lepsze wrażenie po tym okresie gry sprawia mimo wszystko Chojniczanka. Faulowany był Paweł Noga. Dziś on zamiast Konrada Hajdamowicza na lewej stronie boiska. Noga miał swoje problemy w tej rundzie, kontuzjowany przez jakiś czas. No ale na te ostatnie spotkania Grzegorz Kabica ponownie postawił na młodego zawodnika Chojniczanki. Sierant w boczną siatkę, Robert Sierant. Podaje do Ziemaka. Ziemak za długo czekał na tą piłkę, nie ruszył do niej i został wyprzedzony przez piłkarza Nielby. Uwaga, teraz Tomasz Parzy, bardzo dobry strzał. Na bok wybija piłkę Wosicki, jeszcze jest Noga, dośrodkowanie uprzedzony Magdziński, ale wciąż Chojniczanka ma okazję. Teraz dopiero obrońcy Nielby wybijają piłkę. Ale robią to na tyle nieudanie, że wciąż Mikołajczyk, teraz Trojanowski, dośrodkowanie, niedobra interwencja, jeszcze Mikołajczyk nie zdążył oddać strzału, jeszcze upadł w polu karnym, bądź kilka centymetrów przed nim. Jednak nie było mowy o rzucie karnym. Jakosz, Matuszek.
Ziemak, Magdziński, ładnie teraz Chojniczanka wymienia piłkę, jeszcze Magdziński strzela i piłka ociera się o boczną siatkę, ale wcześniej dotknięta przez jednego z piłkarzy Nielby, tak więc będziemy mieli rzut rożny. Traci piłkę i szansa na kontratak dla Nielby Wągrowiec. Leśniewski. Leśniewski, dobry powrót Matuszka. Utrzymał jeszcze piłkę w boisku. Na tyle niefortunnie, że przejął ją Leśniewski. Leśniewski dośrodkowanie. No i przytomnie tutaj Sierant wypchnął z pola karnego Adriana Pietrowskiego i to umożliwiło mu złożenie się do strzału. Trojanowski do Matuszka. Teraz ponownie, przepraszam, do Mikołajczyka. Mikołajczyk starał się odgrywać do Trojanowskiego, ale powstrzymany przez graczy Nielby. Trojanowski. Trojanowski przewraca się, wstaje. Trojanowski. No i po tej krótkiej walce w narożniku boiska futbolówka trafia na konto graczy Nielby Wągrowiec. Ziemak. Piękne prostopadłe podanie do Parzego, no zabrakło dosłownie, przepraszam, paru centymetrów, aby były gracz Pogoni Szczecin doszedł do tej piłki. Doskonała próba Sławomira Ziemaka, pokazał teraz w tej akcji, że dużo widzi na boisku. No i potrafi posłać świetne prostopadłe podanie do jednego ze swoich partnerów. Trojanowski bardzo ładnie minął piłkarza Nielby. Trojanowski, noga wyprzedzony przez Bartosza Kotarskiego. Parzy, dobre dośrodkowanie Parzego i obok bramki Szymon Matuszek. No cóż, podsumowując tą pierwszą połowę, dużo lepsza Chojniczanka, kilka niewykorzystanych sytuacji. W najlepszej okazji do strzelenia bramki nie wykorzystał Tomasz Parzy, kiedy w czystej pozycji oddał strzał nad bramką Wosickiego. No ale rzeczywiście ta pierwsza część dobrze nastraja na drugą połowę. Proszę Państwa, zmian rozpoczyna się ostatnia połowa sezonu 2010-2011. Brawa dla piłkarzy. No i miejmy nadzieję, że będziemy oglądać ciekawe widowisko w tej ostatniej części sezonu.
Ziemak. Ziemak, bardzo dobre podanie do Trojanowskiego, ależ fatalnie Trojanowski zmarnował tą sytuację. No, to była stuprocentowa wręcz okazja dla Trojanowskiego. Dotychczas najlepszym, najbliżej zdobycia bramki w pierwszej połowie był Tomasz Parzy, strzelił nad bramką, ale on nie miał takiej czystej okazji jak Trojanowski. No i szkoda, Trojanowski rzeczywiście. Ale uwaga, teraz jeszcze jest szansa na zdobycie bramki. Teraz Magdziński. Magdziński trochę zwolnił akcję Magdziński. Chyba to zadecyduje o niepowodzeniu tej sytuacji. W przeciągu minuty Chojniczanka stworzyła dwie bardzo dobre sytuacje. Niestety żadna z nich, szczególnie szkoda tej Trojanowskiego, nie została wykorzystana, nie została zamieniona na bramkę. Teraz z kolei próbuje Nielba Wągrowiec. Matuszek w walce ze Spławskim. Górą Matuszek, teraz Ziemak. Świetlnej także ostatnie chwile Sławomira Ziemaka w barwach Chojniczanki. Za chwilę skończy się okres gry tego piłkarza w naszych barwach. Rzut rożny i właśnie teraz Ziemak będzie miał okazję opuścić boisko, żegnany wielkimi brawami. Proszę Państwa, teraz proszę o gorące owacje. Żegnany przez swoich kolegów z drużyny Sławomir Ziemak za chwilę odda opaskę kapitana. Dwa bardzo dobre sezony w barwach Chojniczanki. Sławomir Ziemak rozstaje się z naszym zespołem. Kto wie, być może jeszcze kiedyś będziemy mieli okazję go gościć w Chojnicach. Dziękujemy, Sławomir, za te dwa udane sezony i życzymy powodzenia w dalszej karierze. Życzymy powodzenia także na nowej drodze życia, gdyż Sławomir Ziemak wstępuje w związek małżeński w przyszłym tygodniu. Wielkie brawa! Dziękujemy bardzo. A na placu gry witamy Aleksandra Tanackowicza, numer 8. Uwaga, rzut rożny. Kolejny w tym spotkaniu dla Chojniczanki. Sierant. Teraz rozrzucenie gry. Trojanowski. Być może tym razem jego dribbling będzie skuteczny. Dośrodkowanie. No i strzał spróbował o dziwo Mamadou Fall. Ale podobnie jak napastnicy Chojniczanki, on nie skierował piłki w światło bramki z rzutu rożnego Tomasz Parzy. W przyszłych rozgrywkach także będzie reprezentował Chojniczankę Chojnice.
Teraz sfaulowany był Tomasz Lenart. Cofnął się za piłkarzem Nielby Wągrowiec. Trochę aktorstwa po stronie Spławskiego, ale być może za niesportowe zachowanie Lenart zostanie przedwcześnie wyrzucony z boiska. Właśnie teraz sędzia odciąga na bok Lenarta. No zobaczymy, jakie będą decyzje. Tomasz Spławski, Łukasz Spławski, przepraszam, wciąż leży, nie podnosi się z boiska. O ile został uderzony przez Lenarta, to gdzieś w okolice brzucha. Z kolei Spławski trzyma się za twarz. No ale takie sytuacje, takie aktorstwo często się zdarza. No zobaczymy, już za chwilę dowiemy się, jakie decyzje podejmie sędzia Andrzej Meller. Żółta kartka dla Spławskiego i Lenarta. Jakoż. Hajdamowicz. Teraz sfaulowany Konrad Hajdamowicz i naprawdę dobra pozycja do zdobycia, no już nie mówię zdobycia bramki, do strzału, celnego strzału na bramkę. Przewinił Mamadou Fall. No jakoś już próbował z rzutu wolnego, być może warto dać szansę Trojanowskiemu na zrehabilitowanie się za tą niewykorzystaną sytuację w drugiej połowie i chyba właśnie Trojanowski. Trojanowski, piłka po głowie jednego z graczy Nielby Wągrowiec. I kolejny Hajdamowicz, trafiony piłką przez Mamadou Fala. Figaszewski teraz oślepiony przez słońce, nie wiedział, gdzie spadnie piłka. Loliga. Jakowlewicz. Sierant do Mikołajczyka. Chyba ostatnia akcja w tym meczu. Nie, już teraz ten sędzia zakończył to spotkanie i 0-0.